Nazywam się Paula Bruszewska. Razem z Marcinem i z Rafałem 8 lat temu stworzyliśmy Fundację Zwolnieni z Teorii. Zapraszamy młodych ludzi, nastolatków, do zrobienia swoich własnych projektów społecznych. Fundacja Zwolnieni z Teorii wspiera młodzież w zrobieniu takich projektów przez platformę online, mentorów i wspierając nauczycieli, którzy chcieliby ich wesprzeć. Po co właściwie robić taki projekt? Dlatego, że można nauczyć się kompetencji przyszłości, ale też poznać radość ze zmieniania świata na lepsze. W każdym roku około 15 tysięcy młodych ludzi decyduje się zacząć tego typu inicjatywę. Skąd się w ogóle wziął ten pomysł? Sama będąc na studiach, aplikowałam o pierwszą pracę. Chciałam, żeby od razu to była taka rozwojowa praca, która faktycznie będzie pierwszym punktem na mojej ścieżce kariery. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, kiedy dostałam się już na rozmowę rekrutacyjną, pytano mnie wyłącznie o moje doświadczenie zawodowe, którego z oczywistych względów nie miałam, przecież dopiero zaczynałam studia. Postawiona pod ścianą, zdecydowałam się opowiedzieć o moich projektach społecznych. O wymianie międzynarodowej, którą zorganizowałam, o turnieju sportowym na podwórku. I ku mojemu wielkiemu zdziwieniu to się okazało strzałem w dziesiątkę. Ja dostałam tę pracę, dlatego że moje projekty społeczne zostały potraktowane jako prawdziwe doświadczenie zawodowe. Nie miałam o tym pojęcia, robiłam to z zupełnie innych motywacji, a jednak to odkrycie sprawiło, że miałam ochotę podzielić się tym z innymi. I do dziś dzielimy się właśnie takim odkryciem z młodzieżą i nastolatkami w Polsce, którzy robią własne projekty społeczne według własnych pomysłów w swoim lokalnym otoczeniu. Co to mogą być za projekty? Jeden z nich nazywał się Dziadkowie Biznesu. To taki projekt, w którym młodzież postanowiła pomóc seniorom ożywić ich biznesy, które podupadły w trakcie pandemii. Lodziarnie, zegarmistrza, zakład szewski. Seniorzy byli przekonani, że będą musieli zamknąć te lokale, a okazało się wręcz przeciwnie. Dzięki pomocy młodzieży w promocji w social mediach do lokali ustawiły się kolejki. Inny przykład to podcasty o neuroróżnorodności. To kolejny temat, który jest teraz mocno interesujący dla młodzieży. I grupa znajomych postanowiła nagrać podcasty o tym, czym jest choroba afektywna dwubiegunowa albo jak rozpoznać depresję u siebie czy u innych. I tego typu inicjatyw powstaje kilka tysięcy w każdym roku. Właśnie z inicjatywy młodych ludzi, na bazie ich pomysłu i w ich lokalnym otoczeniu. Młodzież może tworzyć zmianę. Wystarczy w nich uwierzyć, a jeszcze nie raz pozytywnie nas zaskoczą.